Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Dragon's Prophet. I na wstępie chciałem, um, chciałem się was zapytać, czy widzicie dużą różnicę pomiędzy tym nagraniem a poprzednim, ponieważ tam miałem ustawioną moją rozdzielczość ekranu, czyli szesnaście na szesnaście do dziesięciu, natomiast tutaj już ustawiłem sobie taką do nagrywania, więc mam nadzieję, że nie było to jakieś straszne przeżycie oglądanie tamtego materiału. Mam nadzieję, że było bardzo miło. A teraz e, robimy sobie jakieś tam questy, które niestety na razie, znaczy w tym momencie po prostu polegają na rozwaleniu jakichś tam, e, jakichś tam gigantów. Natomiast idzie to bardzo sprawnie i e, jakby to, w jaki sposób ta walka przebiega, naprawdę dość mocno ułatwia robienie tych questów, ponieważ jeżeli, jak, jak widzicie, możecie sobie skakać z jednej nogi na drugą, możecie się przetaczać i tak dalej, to naturalnie jest to o wiele, o wiele milsze do a, wypełniania. Ała, ale oberwałem. Nie wiem, tu jest chyba jakiś, e, jakaś, jakaś wytrzymałość, że nie mogę się przetaczać zbyt często, aczkolwiek myślę, że zaraz to jakoś rozgryzę. W takim razie jeszcze, jeszcze jeden mi został do rozwalenia, tak mi się przynajmniej wydaje. I zobaczmy, przetaczamy się i ubywa nam tego takiego zielonego paska jeszcze pod żółtym w lewym, w lewym górnym rogu. Są trzy paski, a raczej cztery. Właśnie czerwony, niebieski i złoty, a na dole jeszcze zielony. I to właśnie z tego zielonego mi ubywa, ubywa punktów. W takim razie, co jeszcze musimy zrobić? Aha, mamy kolejny level, więc możemy e, dalej sobie na przykład rozwinąć Constitution. Ja lubię to, ten skill, myślę, że jest naprawdę spoko. Mi się zawsze, ja zawsze lubię być taki dość tankowaty na wszelki, na wszelki wypadek. Fajne jest to, że one nas nie atakują same. Czyli jeżeli nie chcemy, to nie musimy z nimi walczyć. I teraz, czy to jest może Bristleback? Czy ja muszę takie coś rozwalić? Nie, chyba nie. Aczkolwiek ma... Mhm. Okej. Nie mam pojęcia, jak to się robi. Quest log J, okej. Mamy nasz quest log. I Escaped Medicine. Czyli to. I jak my to musimy zrobić? Szczerze nie mam bladego pojęcia, ale chwila. Teraz mapa. O god, to będzie naprawdę ciężko. Czy my tu możemy ustawić sobie znaczniki? Chyba nie do końca. No nic, w takim razie idziemy przed siebie i mamy nadzieję, że... Mamy nadzieję, że nam się uda coś tu zrobić. Tak sobie myślę, może... Okej, to jest jakiś smok. Znaczy teraz muszę sprawdzić po prostu, czy e, jakikolwiek z tych stworów da mi to, czego potrzebuję do robienia questów. Wow, ale oberwałem. Przytaczamy się. Dziwne jest to, że ja nie widzę jego tak jakby paska zdrowia. Satuma Scale Skill Dragon. Może z nim nie mogę walczyć.
Znaczy niby zadaję mu obrażenia, nie? Tylko że nie widzę jakby żadnego... E, nie widzę jego paska zdrowia. Więc być może ja nie do końca mogę się tutaj z nim bawić w takie coś. Jakieś publiczne eventy, widzicie? Także dość mocno daje mi się we znaki chwilowy brak... A, chwilowy brak skilli. Dobra, mamy loot. To są buty. Otwieram nasz backpack. I czy możemy... Nie, one są na ósmy poziom. Co to jest? Memorial Service. Okej. Mam jakiś pierścień, Sharp Fang. Nie, na razie nic z tego nie potrzebuję. A, i w takim razie ruszamy dalej, skoro już wiemy, że te stworki nie są naszymi aktualnymi przeciwnikami. Tam widziałem jeszcze jakieś dwa wykrzykniki na minimapie, więc pewnie są tu jakieś questy do odebrania. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to, że ja po prostu nagrywam z tego samego miejsca, gdzie skończyłem, ale szczerze mówiąc, e, nagrywam to tego samego dnia. Tylko pewnie jakoś tam po dłuższym czasie to wrzucę. Czy w takim razie będziemy robili chrząszcza? Spróbujemy zrobić chrząszcza, być może to właśnie on ma to, czego potrzebujemy. Także fajnie się chyba przedstawia sy- sytuację z regeneracją zdrowia. Trzeba jeszcze ogarnąć sobie te kombosy, jak one idą. Wydaje mi się, że lewy, lewy, prawy, prawy. Lewy, lewy, prawy... Aha, i umarłeś, okej. Basic Healing Potion. Nie, aha, tu jeszcze coś mnie zaatakowało. Ej, przez drzewo przerzucił, ale jazda. Dobra, no to rozwalimy jeszcze tego coś tam giganta. You can do that right now. Na szczęście tutaj już widzicie na górze pasek zdrowia, więc ja strasznie tego nie lubię, na przykład jak w, w C dziewięć jest tak, że robi się coś na mistrzowskim poziomie i tam nie ma, e, nie ma paska zdrowia głównego bossa. To nie to. I tutaj także pewnie nie to. Dobra, w takim razie, w takim razie jeszcze raz mapa. Musimy iść bardziej w kierunku wody. Dlaczego to chce z, na, to chce, chce z nami walczyć tak za wszelką cenę? O, żaba. Galar Frog. Raczej też nie o to chodzi. Udałem się zatem tutaj i spróbujemy... A czekaj, ju, otrzymałeś Dragon Shard. No spoko. Ale gdzie? Ja tego nie widzę. Dobra, nieważne. Idziemy odebrać te questy dalej. I być może zaraz będzie jakiś taki malutki przeskok, bo ja muszę pogarniać, pogarniać, gdzie to w ogóle jest. O nie, aha, nie, okej, myślałem. Myślałem, że może tam na górę trzeba wejść na ten wodospad. To by było masakra, zanim ja bym się tam wdrapał. Okej, w takim razie przyjmujemy kolejne questy.
Around all right? Watch your back.
Na pewno nie możemy narzekać na ich brak na początku gry.
It's a good day. Beware of the shadows.
I ponownie wciskamy J. I teraz e, Escaped Medicine. Jeszcze raz o co tutaj chodzi.
Dobra, więc jeżeli wszystko dobrze rozumiem, to po prostu na minimapie macie takie czerwone kółeczka i to właśnie tam musimy się udać. Niestety a, nie ma pojęcia, co to jest lever po angielsku, więc też nie do końca jestem w stanie e, odszyfrować, o co chodzi tak naprawdę w chwilę. To muszę sobie wyłączyć koniecznie, bo mnie to denerwuje. E, więc też nie wiem do końca, co ja tu w ogóle muszę zrobić, ale jeżeli trafimy w kółeczko, to na pewno e, prędzej czy później ogarnie się, e, co należy, jakie działania, jakie działania należy podjąć, aby misję wykonać. Dobra, no więc chyba jesteśmy powoli na miejscu. I teraz mi się pysie, co my tu musimy... Nie, to jeszcze nie tu. Chwila, co jest? To jest to ten nasz quest. On jest jakby na górze. Please, jak my się tam mamy wdrapać? Damn it. Ej, nie, coś tu... O, tu coś? Hm. Tam się pojawił taki pasek jakby na górze, no nie? I teraz... Pytanie... Dobra. O tu, widzicie teraz? Tam by należało się, tam by należało przejść, tylko nie mam pojęcia jeszcze, jak ja to zrobię. Być może jednak należy pójść z drugiej strony i w ogóle wyjść z miasta. A nie, tu jest jakieś przejście. Dobra, w takim razie jesteśmy już na miejscu powoli. I teraz będziemy mordować... O, jakieś słodkie kapibary. No dobra. Trzeba wymordować, niestety. Fajne jest to, że te moby się nie obracają do nas tak jakby od razu, nie? Czyli, że... A, czyli, że tak jakby możemy uniknąć i nie jest to tak jakby... Jakby nie kończy się to w ten sposób, że my się... My, my sobie robimy unik, a ten, a ten zwierzak się do nas e, obraca. Dobra, w takim razie przynajmniej teraz już wiemy, co robić. Kolejne mordowanie zwierząt. Ja tego nie lubię, po prostu nie lubię, ale... E, ale zobaczymy, może w przyszłości będzie to wyglądało trochę inaczej. Może tylko początki są takie wybitnie dla mnie trudne. Znaczy trudne, niemiłe. Mam nadzieję, że nie. Searching. Co tam było do przeszukania w tym, w tym zwierzaku? Jakbym miał już jakąś profesję, to myślałbym, że to może jest jakiś skinning, czyli że zbieramy sobie skórę z niego, ale szczerze mówiąc wątpię, żeby właśnie to była odpowiedź na moje pytanie. Jeszcze gorsze jest to, że nie w każdym zwierzaku są te składniki, na których nam zależy. Oj. Dobra. Searching. E, Także nie, to... To jest irytujące, szczerze mówiąc. Kiedy mordujemy ileś tam tych zwierzaków, a i... Aha, w ogóle my zużywamy manę, kiedy, kiedy jakby atakujemy tym prawym przyciskiem myszy. Nie skojarzyłem tego. Chwilę, to jest mana? Nie mamy napisane. O. Mamy dostępną umiejętność pod E. O, całkiem spoko.
Loot. Ech, kurde, to będzie jednak masakra. Nie znoszę tego typu questów, ale jestem ciekawy, jak się potoczy dalej rozgrywka i czy to cały czas będzie przebiegało właśnie w taki sposób. Więc jestem, <clears throat> jestem gotów podjąć to wyzwanie. Okej, może, a może weźmiemy je jakoś, jakoś w kupę po prostu. Dwa, trzy. O, tak może być trochę szybciej. Może się nie, zanu- nie zanudzę na śmierć. Pamiętam, jak grałem chwilę w Terę, to e, tam sytuacja miała się tak, że... O, to jeszcze żyje? Nie, to już nie żyje. E, że nie byłem w stanie jakby naraz wziąć kilku stworów i ich robić a, poprzez jakby nawalanie ich jednocześnie, bo na mnie rozwalały. Tam kiepsko strasznie się unikało. Było to marnie rozwiązane. To właśnie sprawa, sprawa uników. Mamy już trzy pióra i... Aha, czyli teraz jeszcze tylko ptaki musimy porozwalać. Jeszcze dwa ptaki. I będzie mega fajnie. Potem musimy sprawdzić, jak się miewa Saturma Scale Skin Dragon. Okej, może być. Aha, Q nie możemy użyć, bo jeszcze tej umiejętności nie znamy. Pewnie na jakimś wyższym poziomie się jej nauczymy. Nie widziałem tu właśnie żadnego... Chwilę, nie I, nie chcę I, chcę C. Currency nie, to też nie to. K to skills. Czy my tych, e, czy my tych skilli będziemy się uczyć sami, czy... Bo żadnego drzewka rozwoju nie widziałem, nie? I to mnie trochę tak... Eh, kurde, szkoda. Ale... Ale trudno, jakoś przeżyję. Być może będzie to samo, co w wielu grach tego typu, czyli będziemy po prostu sobie umiejętności kupować. Dobra, w takim razie musimy teraz złapać <clears throat> Saturma Scale Skin, Scale Skin Dragon. Gdzie my to zrobimy? Czyli musimy się teraz udać tutaj. Nawet stoimy, w do, stoimy obróceni w, do, w dobrym kierunku. I teraz ciekawe, czy to będzie ten nasz mount, bo tutaj te smoki łapiemy i potem na nich jeździmy. Aha, to jest Saturma Bu coś tam, nie widzę. To jest Buffalo. Chyba to jest ten Scale Skin Dragon. To właśnie to. Jak ja mam go złapać? A... Quickly tap W S D to keep the red icon within the center of the skin. Ej, co jest? Jak to działa? When the red bar on the right side is full, the dragon is successfully captured. Quick tap. Aha, czyli...
Aha, chyba czaję, o co chodzi, dobra. Chyba czaję, o co chodzi. To może go trochę osłabimy. Może go trochę osłabimy, będzie prościej. To jest po prostu, no, po prostu technika trenera Pokémon. Żeby... Żeby tak to robić. Dobra, wsiadamy. Kurde, nie idzie tak dobrze. Dlatego rozwalam i spróbujemy sobie na świeżym. Być może... A, być może, być może jakoś to nam się uda. Albo jeszcze jedna próba. Nie, tak się nie da. On musi być chyba spokojny, taki jeszcze, wiecie, nie, nie zaangażowany w żadną walkę. Dobra, ten jest rozwalony. Weźmy sobie z niego lód, którego nie ma. I teraz spróbujmy podejść do następnego. Ej, co jest? Dobra, więc jak pewnie widzicie, dookoła jest pełno trupów tych smoków. Nie udało mi się niestety złapać żadnego, ponieważ nie rozumiem mechanizmu, w jakim to działa. Staram się utrzymać tą ikonkę wewnątrz tego okręgu, ale nawet jeżeli tam jest ta ikonka, to w dalszym ciągu nie mogę go schwytać. Więc postaram się to jakoś załatwić na następny odcinek, a za dzisiaj wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia, e, do zobaczenia w przyszłych materiałach. Pa, pa, trzymajcie się, hej!